Dzień dobry, cześć, witamy Was bardzo serdecznie w 21. odcinku z Tosią to proste, czyli Logopedia na wesoło. Tosiu, powiedz, bo dzisiaj w trochę innej scenerii. No tak, dzisiaj jesteśmy na scenie i miło znowu i przy tym białym naszym ulubionym stoliku. Tosiu, zaczynamy? Tak, tak, zaczynamy. Zaczynamy. Pamiętacie zabawę ze świeczką? Już kiedyś ją używałyśmy, pamiętasz, Tosiu? Tak, tak, ale dzisiaj spróbujemy dmuchać w świeczkę czym? No, jak nie buzią, to chyba nam został nos. <laughs> Zgadza się. Zaczniemy dmuchać nosem. I tak naprawdę, kochani, to nos służy nam do prawidłowego oddychania. Jeżeli ktoś, kto teraz ogląda ten program, ma problem z tym, że oddycha albo w nocy, albo podczas dnia torem tak zwanym ustnym, czyli przez buzię, no to pora to zmienić. Jednym z ćwiczeń, które Wam w tym pomogą, jest dmuchanie w świeczkę. Ale uwaga, nie tak, żeby ona nam od razu zgasła, bo to chyba nie trudne, ale tak, by ten płomień świecy utrzymywał się bardzo długo. Spójrzcie, Tosiu, zademonstrujemy. Jesteś gotowa? Tak, jestem. No to razem z Tosią będziemy dmuchać teraz przez nos świeczkę. Popatrzcie. Jeszcze raz, Tosiu. Wdech nosem. Świetnie. Jeszcze raz. Wdech nosem. Możecie oczywiście również zmieniać intensywność, czyli raz wziąć wdech i wydmuchiwać krótkie wydechy.
3 razy, potem 4, potem 5, a na końcu nawet 6. Mamy świeczkę, ale przygotowałyśmy też z Tosią. Pamiętacie pióra? Mamy dzisiaj takie piękne pawie pióro. I też w piórka możemy zadmuchać, oczywiście używając naszego nosa. Spróbujemy, Tosiu. Gotowa? Tak jest. Uwaga. Jeszcze raz. Świetnie. Mam nadzieję, że ta zabawa Wam się spodoba. Jeżeli nie macie piórek, to możecie wziąć zawsze jakiś kawałek waty albo płatka kosmetycznego. Wszystko zależy od Waszej wyobraźni. Bardzo dużo czasu poświęcałyśmy w ostatnich odcinkach ćwiczeniom języka, a dzisiaj czas na podniebienie miękkie. <laughs> Brzmi to trochę zawile i może czarodziejsko, ale podniebienie miękkie to jest taka część w waszej buzi, która mieści się tam na górze. My na to bardzo często z Tosią mówimy, że to jest jak niebo, niebo, jak niebo na górze, to tak wasze podniebienia są też na górze w buzi. I najpierw macie takie twarde, spójrzcie językiem, pomacajcie. A trochę tam dalej jest miękkie, tak jest miękko. Sprawdźcie językiem. Czujecie? Bo ja tak. <laughs> Tosiu, powiedz, do czego służy między innymi podniebienie miękkie? No na przykład, jeżeli macie problem z tym, żeby powiedzieć kot albo gonitwa i mówicie zamiast kot tot albo tonitwa zamiast gonitwa, to wtedy to podniebienie miękkie troszkę wam szwankuje. <laughs> Tak, to znaczy, że trzeba nad nim trochę popracować. I właśnie dzisiaj postanowiłyśmy z Tosią trochę z wami wrócić do tych ćwiczeń, które już na podniebienie miękkie zostały przez nas wykonywane. To co, Tosiu? Najpierw co robimy? Najpierw zamykamy oczy i chrapiemy. Gotowi? 3, 4. Świetnie, Tosiu, chrapiesz. Dziękuję. <laughs> To teraz co robimy? No teraz się różnie śmiejemy. Na przykład jak małe dzieci albo myszki, czyli robimy tak.
Świetnie, jeszcze raz. Super. A teraz jak kto? Teraz jak jakaś taka dystyngowana pani. Dzieci mogą nie zrozumieć, co to znaczy dystyngowana. No taka pani na szpileczkach. <laughs> Znaczy w butach, które mają duży, wysoki obcas, tak? No tak, tak, to są szpilki, przecież nie wiedziałaś? No wiedziałam, ale może dzieci nie wiedziały. No to już teraz wiedzą. To teraz jak pani. Pani się zwykle śmieje tak. Czyli H, tak? Głoska H. No tak, było hi, teraz H, a teraz jak jakiś na przykład, jakiś duży, taki trochę grubszy pan. <laughs> Czyli jak? Ho, ho. No to próbujemy. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. <laughs> Teraz to trochę, Tosiu, się dziwisz. Spróbujmy się zaśmiać. Ho, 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 ho. Super. No to może jeszcze głoska he. Dobrze, no to głoska he i jak he śmieją się na przykład dzieci. Spróbujmy, dobra? No to ty próbujesz, Tosiu. Dobrze, spróbuję. Trochę jak ta pani na szpileczkach się zaśmiałaś. No tak, no ale wiesz, to trudne. Ale dla dzieci to nie jest trudne, prawda? Jestem pewna, że nie. Pierwsza była hi, potem było h, potem ho i he. Śmiejcie się do woli na głoski, które tylko wam są bliskie i naturalne. Chodzi oczywiście o to, by to podniebienie miękkie zaczęło nam ładnie pracować.
O rety, to chyba pacynki, co, Kasiu?
Tak, to są pacynki. My mamy takie gotowe dzisiaj, będą służyły nam do tego, by ćwiczyć z wami pamięć, ale wy możecie zrobić sobie sami takie w domu. Tosiu, powiesz jak?
No, najprościej to tak, żeby wziąć rękawiczkę i każdą rękawiczkę jakoś ozdobić, albo po prostu zapamiętać, że kciuk to jest na przykład baran, potem świnia to palec wskazujący i tak dalej, i tak dalej, że każdy palec jest jakimś innym zwierzęciem.
Bardzo dobrze to wyjaśniłaś, Tosiu.
Dziękuję.
My dzisiaj z wami, kochani, poćwiczymy waszą pamięć, ale też zaproponujemy taką zabawę z mini pacynkami. Kochani, pierwsze zwierzę to, jak powiedziała wcześniej Tosia, jest
baran.
I baran robi jak?
Be!
Potem jest
świnka i świnka robi...
Teraz chrapiesz, Tosiu. Robi jak?
Chrumka, tak? Wystarczy też powiedzieć chrum, chrum. No, bardzo dobrze. Potem jest
krowa, ona muczy.
Mu. Mhm. Potem mamy kogo?
No jakąś kurę albo nie wiem, co to może być, to chyba jakiś pisklak. No to może być pi, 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 pi albo ko, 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 ko.
Ale to się musimy się umówić na jedną.
No to ja wybieram ko, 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 ko.
Dobrze. I ostatnie nasze zwierzę to chyba to jest mąż krowy, czyli...
Czyli byk. Ciekawe, czy byki muczą. Jak myślicie? U nas zamuczy byk.
<laughs> Dobrze. Czyli zrobi jak? Mu. Pięknie, Tosiu. No to uwaga. Pierwszy baran.
Be.
Świnka.
Chrum.
Potem krowa. Mu. Kura, tak?
Ko, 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 ko.
I ostatni byk. Mu. Pięknie. No to teraz uwaga. Będziemy zamieniać kolejność naszych pacynek, a wy pamiętacie pierwsze ułożenie, czyli powtarzamy
B.
Mu.
Ko, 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 ko.
Mu. Pięknie, Tosia. No to ja teraz zamieniam. Uwaga, uwaga. Tosieńku. Będę musiała teraz zdjąć wszystkie pacynki. Teraz co jest pierwsze?
Pierwszy byk. A był...
Cii, Tosiu, nie mów, gdzie był byk, dobra? To dzieci muszą napisać w komentarzach, tak?
Tak, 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 tak. No to uwaga, teraz jest be, ko, ko, ko,
mu, mu i... Świetnie, dobrze. No to jeszcze jedna kolejność. Dobrze, Tosiu. Uwaga. Tosiu, co jest teraz?
B.
Mu.
Mu. Ko, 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 ko.
Pięknie, dziękuję, Tosiu, za pomoc. Jestem pewna, że świetnie się bawicie.
Pora na naukę czytania. Pamiętacie? Ostatnio powtarzaliśmy sobie samogłoski, a dzisiaj kolej na nową. To jest głoska I. I jak irys, iglo, Ilona.
Tosiu, a może poprosimy dzieci, by w komentarzach napisały wyrazy, które zaczynają się na głoskę Mhm.
I.
Dobrze. Powiedz tylko tak dzieciom, gdzie jest język, gdy wypowiadamy głoskę I?
No właśnie, to jest tak, właśnie wszystko się nam wiąże, bo on jest tam trochę z tyłu, on się tak trochę cofa tam w okolicy tego waszego podniebienia.
Jakiego?
Nie, nie.
<laughs> Tosiu, miękkiego.
No, przecież mówię, że jakiego?
Miękkiego.
No, miękkiego.
Mhm. To powiedz ładnie teraz głoskę i.
I cofa wam się? Bo mnie trochę tak. I jak uczycie się mówić głoskę k jak kiełbasa, to zaczynajcie od ki. A, ki. Zobaczcie, na naszej tablicy dużo tego i, no ale to tak dużo dzisiaj o tym podniebieniu. Jakim?
Miękkim.
No właśnie mówię, miękkim. No to czekamy na wasze komentarze i ćwiczcie i. <laughs> No to tyle.
<laughs> To tyle z nauki czytania.
Tak, tak, tak. Pora byśmy dzisiaj odwiedziły, bo dawno nie byłyśmy w Bielsku, prawda?
Tak, dawno nie zaglądałyśmy
do Jaśminy. A Jaśmina nadal pięknie tańczy i uczy się angielskiego, prawda?
Tak, tak. Chodzi na angielski, nadal uczęszcza na tańce, chociaż teraz to troszkę skomplikowane, ale Jaśmina świetnie sobie radzi. I powiedz, jakie święto ostatnio obchodziła cała rodzina Jaśminki.
No bo Jaśmina ostatnio kończyła 5 lat i zobaczcie, jak dmuchała tort i no i jak świetnie bawi się z nami, czyli z logopedią na wesoło. Zobaczmy, co tam u Jaśminki słychać.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Ha, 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 ha. Zrobiłam dwa razy.
To tyle, co przygotowałyśmy w odcinku numer 21 i
I mamy nadzieję, że Wasze świeczki, pióra i zabawa w pamięć ze zwierzętami i pacynkami <laughs> bardzo Wam się spodobała i chętnie ją będziecie wykorzystać. Ale przy tej okazji tradycyjnie chcemy podziękować Pani
Marzenie,
tak, i jej córkom za kolejne komentarze, świetne propozycje, które doceniamy i które też stosujemy w naszych zabawach logopedycznych gdzieś poza programem. Także Pani Marzeno, znowu bardzo serdecznie dziękujemy. Prosimy o więcej, prosimy nas nie opuszczać <laughs> i innych również zachęcamy i innym również bardzo dziękujemy, bo oprócz Pani Marzeny pojawiają się też bardzo sporadycznie, ale również inne komentarze. Przy tej okazji chciałyśmy Wam powiedzieć, bo opowiadałyśmy w 20 odcinku, że chcemy odwiedzić pewne przedszkole, ale teraz w dobie, w której jesteśmy, czyli w dobie covidowej, jest to troszeczkę utrudnione i przedszkole zaprosi nas w późniejszym terminie, ale na pewno w przedszkolu tym się pojawimy. Jakie to przedszkole, to już niebawem zobaczycie, a tymczasem logopedycznie się żegnamy i dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w odcinku numer
22. No to pa!
No to pa!
Mua!